Witam, gram w Skywars, gramy na mapie Sky Church, dobra, Sky Church, Sky Church. Umiem mówić. Umiem czytać po angielsku. Mhm, jestem z tego znany. Dobra, cyk, cyk, cyk. Jajka, więcej jajek, snowballe, tak. Teraz miejmy nadzieję, że po prostu on mnie nie zauważy, jak się przebudowuje. Ui. Perfekcyjnie. Ja wezmę tą skrzynkę. Dostanę armor. <gasps> Wszystko według mojego planu. Ui. Dobra, on... Ktoś już wziął to, więc my polecimy do góry. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie zabije. Okej. Nikt nas nie zabije! Jej! Znaczy widzę, że jakiś typ się wspina, ale... To nic. Buty, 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 buty. I brak butów. Ale mam złote jabłko. Jabłko. Teraz zrobimy sobie jakikolwiek miecz. Możemy zrobić lepszy miecz, co nie? Możemy, okej. Cyk, sharpness. Yeah! Wszystko według mojego planu. Wszystko nagle mi wychodzi. Niemożliwe. Bo tutaj się dzieli na dwie rundy. Albo, że nie wychodzi mi nic, albo, że wychodzi mi wszystko. Chyba, że nagle dostanę... O, okej, to się udało. Ja właśnie wygrałem. Lepsze to. Czy miałeś może buty jakiekolwiek lepsze? Eee, też tak umiem. Fire aspect! Nie, mam fire aspect, nie uciekniesz. Mam fire aspect. Mam fire aspect! Dziękuję. Jesteś do góry. Hello. Chcesz się bić? O. Ja też mam ogień. Papa. Jej! <laughs> Wygrałem. Tu co jest? Dobra, wszyscy nazywają się Samukan, ponieważ tak napisałem takim czymś. Teraz wszyscy będą Samukanami, ponieważ ja tak mówię. Mhm. Cyk. Potrzebuję jakikolwiek armor. Nie, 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 nie. Czemu ja... Jestem świetny. Nie rozumiem, nie wiem, czemu nie mogę trafić. Próbuję wyprzedzać jego ruchy, a potem wyprzedzam za mocno, ale jak próbuję trafić normalnie, to też jest źle. Nie, nie zabijesz mnie. Rozumiesz? Rozumiesz? Tak. Zepnij go na mnie. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. E, teraz ubieramy spodnie. O! Żyjemy, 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 żyjemy. Perła. Okej. Nie wiem, gdzie jest ten typ.
Dobra. On powinien być gdzieś tu. Słyszę, jak chodzi. Oh, stres. O, mamy... Dobra. Get out of here, nie wygrasz ze mną. Dobra, pięknie. To jest chyba... Nie, to jest to samo. Eh, próbowałeś we mnie trafić. Nie, spadaj. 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 Stało ci... Na. Nie, nie, nie. Dobra, wygrałem. Zły sposób na wygraną, ale nie zaskoczę na niego i przegram, okej? Mam dziesiątą gwiazdkę. Eee. Eee. Okej, okazuje się, że przez cały czas mogłem kupywać za ten opal, ale po prostu te kity się wydają takie złe. Niby mogę wymaksować mój shop, ale po co, kiedy są takie złe kity? Nie, miałem już świetny kit, Armorer. Po prostu dostaję armor, którego nigdy nie dostawałem. Więc ja jestem zadowolony. Okej, miejmy nadzieję, że nikt mnie nie zepchnie. Mnie nie zepchnął. Teraz pójdziemy tędy. Jej, okej. Teraz szybko tutaj. Chodź się bić. Chodź się bić. Nie, nie ma szans. Teraz to jest mój, moje rzeczy. Mu, mój rzeczy, okej. Polski język, trudny język. Czy on coś jeszcze zostawił w tej skrzynce? Ty chcesz się bić? Nie masz za bardzo itów. Okej, mhm. Tak też można. Okej. Ui, muszę cię trafić. Jakkolwiek. Please. Dobra, nie trafię. Nie ma szans. Nie, nie. Trafiłem cię. Be gone. Nie. Teraz. Nie. Spadaj stąd. Spadaj. Pszk, pszk. Nie. <laughs> Co on myślał, że przejdzie po prostu jakby bez najmniejszego problemu? Nie. To tak nie działa. No, bra. Brother, why? Nie. Właśnie się sam. Nie. Spadaj. Wygrałem! Ui. O, udało mi się. Easy.
Tu czemu wszyscy mają takie fajne klatki? Znaczy ten typ ma fajną klatkę, a inni... Inni to tak nie za bardzo, ale jednak. Zabierzemy to. Znowu nie dostałem żadnego armor bara. Ja chcę po prostu jeden armor bar i iść na środek, ponieważ to mi wystarczy w zupełności. To chyba było półtorej. U. Okej, nie spadnij do Voida. Ty się... Ty masz wspomagacze. Ja się z tobą nie chcę bić. Zawsze uważałem, że jesteś dobrym człowiekiem. Mhm. A, water buckety na niego zadziałają. Chyba. Mam taką nadzieję. W każdym bądź razie. To mi w zupełności wystarczy. Mam strengtha. Nie. Okej, żyję. Okej. Okay. Wyszli mi moi domownicy. Hello, chcesz się bić? Chodź. Chodź się bić, chodź się bić. Chodź się bić. Nie, nie możesz. Nie, stój. Stój z tym. Please, nie chcę. Ja nie chcę cię ranić, ale muszę. Mam siedem złotych jabłek. Come here, kill me. No. And... And... Co z tego? Jesteś dla mnie tylko Samukanem. Just for it. Two seven C P S. Okej. Okay. Ja mam tak tylko... To jest potka na... Ja się boję, że ty mnie zepchniesz, okej. Precautions, you know, precautions. Co? He? Czy, czy ta osoba udaje, czy chce dać wygrać Samukanowi sześćdziesiąt siedem? Po prostu mnie zabij. I don't care. Bruh. pięć. cztery. Nie, nie, nie! Why? Ale tu jest dużo strategii, a ja nie wiem, którą wybrać. To jest... To, to jest jak szachy, tylko że trójwymiarowe. Jej, znaczy, czy szachy są, nie są po prostu trójwymiarowe, mogą być dwuwymiarowe.
Czterowymiarowe szachy, o, tak. Nie wiem, nie wiem nawet, co to jest czwarty wymiar, ale jednak. Takie są tutaj szachy. Musisz myśleć o przyszłości. Tak to działa. Mhm. Nie wiem, czy to, czy to jakby jest przyszłość. Jeśli zaraz zginę i nie będzie szans na, na cokolwiek. Chcę tylko to ubrać, dziękuję. Nie, nie. Masz moje spodnie, dziękuję. Teraz są moje spodnie i zawsze były. Mhm. Teraz my polecimy tędy. Tam jest ten staircase, patrzcie na to. Patrzcie, jak jestem mądry. Tu, uuu. Mądrość, nie muszę się nawet budować. Bo oglądałem tą mapę. Mhm. A więc tak, czy mam, mam butelki? Mogę zrobić Sharpness dwa. I zenchantować moją zbroję. Wszystko według mojego planu. Tu jest drugi level. Jak zawsze. Nie mogę chyba zenchantować, tu nie ma... Jest enchanting. Yeah, boy. A, nie mogę. Ale mogę to i to. Dobra, prot dwa. To też jest ok. Prot dwa. Ok. Hello. Musisz spaść. Nie. Oboje zjedliśmy złote jabłko. E? Co, co tu się dzieje? A, bo ty się tędy budowałeś. Czy ty... No, I see you. I see you. Dobra. Hop. Spadasz na mnie i wygrałem. A gdzie spadły te rzeczy? A tam spadły. Mogę po nie iść. Jakoś. Y. Nie, moje rzeczy. Moje rzeczy. Rozumiesz? Moje rzeczy. Moje. Moje. Wow, jaki profesjonalista. Nie. Czy on, czy on spadł do Voida? Wow. Ok, więc jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba, jak tutaj widać na załączonym obrazku, jakiś typ mi to zrobił, bardzo mi się podoba i powinno, powinno to się wyświetlić jakiś inny filmik mój, więc klikajcie. Bye!